Jest to dla mnie wielką radością i wierzcie mi przywilejem, że możemy z Barbarą być wśród was, że ja mogę stanąć przed wami i się dzielić tym, co Bóg włożył w moje serce. Kiedy podróżując po kraju, usługując w wielu miejscach, możemy być u siebie w domu. I wierzę, że to, co chciałbym dzisiaj uwolnić, czym się z wami podzielić, dla Ducha Bożego będzie sposobnością, by z każdym z was spotkać się w sposób bardzo szczególny, bardzo osobisty. I tak czuję w sercu, czuję się wolnym, by zwrócić wam uwagę, że będzie moment zaskoczenia, kiedy się rozejdziemy, że pewne sytuacje, które będą wyglądały na rutynowe, powtarzalne, już to było wcześniej, nagle odczujecie, że jesteście w nowym miejscu. I że ten, który jest tą tajemnicą Chrystus w nas, nagle przychodzi z nowym objawieniem, nowym poziomem autorytetu i nowym sposobem działania. Boże Duchu Święty, poddajemy się Tobie. Dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że całe Twoje Słowo przez Twego Ducha jest natchnione. Panie Jezu, Ty już jesteś w tym miejscu i pomagasz każdemu z nas uwielbiać Ojca w duchu i w prawdzie. A teraz proszę, byś przez Ducha Świętego pomógł każdemu z nas wejść w to, co jest Twoim pragnieniem dla każdego z nas. Bądź wywyższony, niech cała chwała, podziw, dziękczynienie, zachwyt, ale także i posłuszeństwo Tobie należne się manifestują, realizują w życiu każdego z nas i w moim. Amen. Podstawą mego zwiastowania będzie tekst, który podpowiedziała mi moja małżonka z 4 rozdziału listu do Efezjan, pierwszych 7 wersetów. Tak jak Jacek mówi, co mi tu Baśka napisała w notatkach, to ufam, że notatki były dyktowane mi przez Ducha Świętego, natomiast sam tekst był podpowiedziany przez Barbarę. Czytam według Biblii Warszawskiej z taką małą korektą, że mimo, że ten rozdział zaczyna się słów od napominam was, w oryginale greckim jest napisane parakaleo, zachęcam was, pobudzam, pocieszam. Ale czytam tak, jak jest tutaj w wersji Biblii Warszawskiej. Napominam was tedy ja, więzień w Panu, abyście postępowali jak przystoi na powołanie wasze. Z wszelką pokorą i łagodnością, z cierpliwością znosząc jedni drugich w miłości, starając się zachować jedność ducha w spójni pokoju.
jedno ciało i jeden duch. Jak też powołani jesteście do jednej nadziei, która należy do waszego powołania. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. A każdemu z nas dana została łaska według miary daru Chrystusowego. Szymku, mógłbyś troszkę zmniejszyć ten nawiew z tyłu, bo mi przewraca kartki w Biblii, wiesz, że muszę cały czas rękę na piśmie trzymać. A nie mam wątpliwości, czy to jest powiew Ducha Świętego, wiesz? Dzięki. Kochani, jeżeli jakieś słowo się wielokrotnie w tekście pojawia, to znaczy, że Duchowi Bożemu bardzo zależało, żeby ta kwestia była czytelna, przez niego była objawiona. I zwrócicie zapewne uwagę, że tutaj trzykrotnie w pierwszym fragmencie tego słowa pojawia się słowo powołanie. Trzykrotnie. Skoro trzykrotnie to słowo występuje, to w takim razie powinniśmy się zastanowić, kto nas powołuje, dlaczego nas powołuje i do czego nas powołuje. I niech podpowiedzią będzie fragment z Księgi Jeremiasza, gdzie Bóg mówi do każdego z nas. W pierwszym rozdziale, 5. wierszu. Wybrałem cię sobie, zanim cię utworzyłem w łonie matki, zanim się urodziłeś, poświęciłem cię. Powtarzam, wybrałem cię sobie, zanim cię utworzyłem w łonie matki. Zanim się urodziłeś, poświęciłem cię. Kochani, nikt z nas nie jest dziełem przypadku. Nawet jeżeli jesteś owocem ciąży niepożądanej, nawet jeżeli ci się wydaje, że po ludzku byłeś nieplanowanym dzieckiem. Zwróćcie uwagę, Bóg mówi, że zanim cię stworzyłem w łonie matki, nie tylko, że cię wybrałem, ale cię poświęciłem. Przeznaczyłem do czegoś. Nikt z nas nie jest dziełem przypadku. Nad tym wszystkim, nawet nad decyzjami człowieka, nad wyborami ludzkimi, nawet nad błędami ludzkimi, jest święty Bóg, który wielokrotnie w swoim słowie mówi, nawet zamierzenia ludzi, gdy zmierzają ku złemu, ja potrafię obrócić ku dobremu. I w tym miejscu wszyscy jesteśmy. I ilekroć cię nachodzą w sumie wątpliwości, czy tak faktycznie jest, ja zachęcam cię, byś wracał permanentnie, możliwie jak najczęściej. A może nawet nauczył się na pamięć. Kochani, ja się uczę całych fragmentów Pisma Świętego na pamięć, bo chcę jeszcze lepiej zrozumieć, co Bóg ma na myśli, co Bóg mówi. Tu dalej mi z tyłu mocno wieje.
Czytam z fragmentu Pisma Świętego, który jest konstytucją chrześcijaństwa. Ze 139 psalmu czytam wiersze od 13 do 17. Ty stworzyłeś nerki moje, ukształtowałeś mnie w łonie matki mojej. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. Cudowne są dzieła Twoje i duszę moją znasz dokładnie. Żadna kość moja nie była ukryta przed Tobą, choć powstawałem w ukryciu, utkany w głębiach ziemi. Oczy Twoje widziały czyny moje, w księdze Twej zapisane były wszystkie dni przyszłe, gdy jeszcze żadnego z nich nie było. Jak niezgłębione są dla mnie myśli Twe, Boże, jak wielka jest ich liczba. Zwróćcie uwagę, w kontekście już tych dwóch fragmentów, które przeczytałem z Księgi Jeremiasza i z Psalmu 139, kwestia powołania, czy zrozumienia powołania, czy przyjęcia objawienia, jakie jest nasze powołanie, jakie było Boże pragnienie, Boże zamierzenie, jest kluczowo, kluczowo ważne. I kiedy myślimy o powołaniu, to często przez to, że my jesteśmy jako ludzie nastawieni zadaniowo, myślimy to, co robić, czym się zająć, co mamy czynić. A my zapominamy, że Pan Bóg jest Bogiem relacji. On przede wszystkim pragnie więzi z nami. On chce po prostu z nami być. I dzisiaj na koniec będę jeszcze więcej o tym mówił. Ale jeżeli pozwalamy Jemu być z nami, więcej, jeżeli pozwalamy Jemu prawdziwie być w nas, jeżeli cokolwiek robimy, robimy dla Jego chwały, robimy to ze względu na Niego i posłuszni Jego głosowi, Jego powołaniu, Jego prowadzeniu, bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi, to cokolwiek robimy, Bóg nazywa duchową służbą. Obojętnie, czy jesteś sprzątaczką, czy jesteś księgarzem, wydawcą, lekarzem, inżynierem, cokolwiek robisz, nie tylko gdy jesteś pastorem, to wszystko Bóg nazywa duchową służbą. On mówi, jeżeli oddajemy Mu siebie do dyspozycji, jeżeli składamy nasze ciało jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, to dla Niego jest rozkoszą i On wtedy, scalając się z nami, wszystko nazywa naszą duchową służbą. Jego pragnieniem jest to, co mówi przez apostoła Pawła, że wtedy w każdym dobrym czynie owoc Jego obecności się będzie manifestował. W każdym dobrym czynie. Nie w każdym czynie, ale w każdym dobrym czynie. Kiedy będziemy myśleli o Nim niż o sobie, ale tak samo o innych. Nie co my z tego możemy mieć, tylko jakim błogosławieństwem my dla nich możemy być.
I Bóg nas zapewnia, i znamy ten fragment. Ja wiem, jakie myśli mam o was. Ty może nie wiesz, jesteś ignorantem, ale bądź spokojny, ja wiem, to są dobre myśli. Myśli o pokoju, nie o niedoli, aby zgotować ci przyszłość, aby natchnąć nadzieję. Zaraz powiesz, jak o pokoju, o niedoli? Jest tutaj Darek, który miał podobne życie jak ja, że nagle traci osobę i nic nie rozumie, co się dzieje. A Bóg mówi, ale ja z tobą jestem w tych wszystkich wydarzeniach. I ja to potrafię obrócić ku dobremu. I jestem też człowiekiem, który jest tego świadectwem. Po przeżyciu czegoś, czego nie rozumiałem, 2,5 roku później jestem w miejscu, kiedy pojawi się w moim życiu ktoś nowy. I Bóg nadal dowodzi, jak bardzo mnie kocha i się objawia i manifestuje. Ale w tym fragmencie z Jeremiasza Bóg mówi, jeśli będziesz do mnie wołał, ja cię usłyszę. Gdy będziesz mnie szukał, ja cię odnajdę. Ja ci się dam znaleźć. Ale gdy będziesz szukał z całego swojego serca, to ja przyjdę spotkać się z tobą i odmienię twój los. Być może wielu z nas jest w miejscu, w którym oczekujecie odmiany swojego losu. Wielu jesteście w miejscu, w którym oczekujecie przełomu. Że Bóg przyjdzie i wprowadzi was w miejsce w przełomu. Korekty, zmiany kursu, a może zawrócenia. Dlatego pozwólcie, że przytoczę jeszcze raz te słowa z Jeremiasza. Gdy będziesz wołał, usłyszę. Gdy będziesz szukał, dam się znaleźć. Ale gdy będziesz szukał z całego swojego serca, to ja przyjdę, żeby się spotkać z tobą w tym miejscu, gdzie teraz jesteś i to ja odmienię twój los. Kochani, warto Bogu zaufać. Ale będę dodał więcej. Warto nie tylko wołać, warto nie tylko szukać, ale szukać Go z całego serca. I to może być długi proces. To może być też sposób, że Bóg nas ćwiczy w cierpliwości. Aż nagle to On przychodzi i On przejmuje ster i wszystko zmienia. I dlatego ogłaszam to nad sobą i nad tobą, nad każdym z nas. Jeżeli potrzebujemy jakiegoś przełomu, jakiejś zmiany i będziemy szukać Boga z całego serca, Bóg zapewnia, a Jego słowo jest prawdą, że to On przyjdzie, On przybiegnie i odmieni nasz los. Pan Jezus, kiedy się modlił w tej tak zwanej modlitwie arcykapłańskiej, powiedział: Ojcze, uwielbiłem Cię przez to, że wykonałem swoje powołanie.
Wykonałem wszystkie zlecenia, jakie mi zleciłeś. I przez to jesteś uwielbiony. Ale dwa rozdziały wcześniej, bo to jest czwarty werset 17 rozdziału, Pan Jezus mówi inne słowa. Przez to uwielbiony będzie Ojciec, zwracając się do nas, jeśli obfity owoc przemienionego życia wydacie i staniecie się moimi uczniami. Pragnieniem Pana Jezusa w stosunku do mnie, do ciebie, do każdego z nas jest to, byśmy stali się Jego uczniami. Żeby Ojciec był uwielbiony przez to, że przemiana życia, przemienione życie będzie tak czytelnie widoczne. Pan Jezus mówi, tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby inni, widząc wasze życie, wielbili Ojca. Największym pragnieniem Pana Jezusa jest, by życie każdego z nas było sprawcą uwielbienia dla Ojca. I w tym miejscu Pan Jezus mówi, że moim marzeniem jest, by nie tylko owoc przemienionego życia był widoczny, ale by każdy z was stał się moim uczniem. Co to znaczy stać się uczniem Pana Jezusa? Z Ewangelii, kiedy czytamy, szukamy powodów, wytłumaczenia, dlaczego Pan Jezus powołał uczniów, dlaczego wprowadzał do naśladownictwa. Widzimy, że ku temu były trzy powody. I to czytamy z Ewangelii Marka 3,14. Po pierwsze, żeby z Nim byli. Po drugie, żeby byli Jego świadkami. Po trzecie, żeby Jego obecność i autorytet mogły się manifestować przez ich życie i obecność. A więc po pierwsze intymność, po drugie świadectwo, po trzecie obecność. I znowu, zwróćcie uwagę, my znowu myślimy zadaniowo. Co możemy zrobić dla Pana Boga? A Pan Bóg mówi, daj sobie spokój. Zrobimy to razem. Nic dla mnie nie musisz zrobić. Ja już wszystko uczyniłem. Ja pragnę intymności z Tobą. Poprzebywajmy razem ze sobą. Porozmawiajmy. Bądźmy, czasami bez słów, bądźmy razem. I kiedy wchodzimy w taką intymność, to tym łatwiej nam jest odkrywać i zrozumieć, co porusza Boże serce. I z tej intymności rodzi się gotowość, by być Jego świadectwem, by być Jego świadkiem. Pamiętacie, Pan Jezus powiedział, otrzymacie moc Ducha Świętego i będziecie moimi świadkami.
Nie głosicielami, bo to będzie wtórne. Nie czynicielami, bo to będzie rezultatem, ale będziecie moimi świadkami. Będziecie mnie reprezentować. Ja powiem więcej. Będziecie tymi, przez których moja obecność się będzie manifestowała. Na tym będzie polegało wasze reprezentowanie mnie. To znaczy, są pewne sytuacje, w których Bóg przez ciebie i przeze mnie chce być obecny. Bez względu na to, co to jest, jakie są okoliczności. Są momenty, chwile i miejsca, gdzie w danej chwili, w danym momencie Bóg nie ma innego świadka, jak tylko ciebie i mnie. I Bóg mówi w swoim słowie, posłuchaj, mój syn wrócił do mnie, uwolnił Ducha Świętego, by on zamieszkał w tobie. I teraz, jako Bóg Wszechobecny, przez was wszystkich mogę być obecny w każdej sytuacji, w każdym miejscu. Bo ja was wysyłam w miejsce mojego Syna Jezusa Chrystusa, w Jego imieniu, w Jego mocy, w Jego autorytecie, by światłość, która jest w was, rozświetlała każde najciemniejsze nawet miejsce. Bo w miejsce Chrystusa wchodzimy, udajemy się i objawiamy Jego obecność w nas. I Bóg obiecuje, że jeżeli będziemy naprawdę w sposób czytelny dla naszego otoczenia czcić Go jako Pana naszych serc, pozwalać Duchowi Świętemu, by objawiał Jego obecność w nas, to kochani, będąc Jego świadkami, znaczy, że się nikomu nie będziemy musieli narzucać z naszym świadectwem. Bo to inni się będą domagać, żeby wytłumaczyć, czym jest to światło, czym jest ten pokój, czym jest ta chwała, czym jest ta atmosfera. Co takiego wnosisz? Co się zmieniło, że wszedłeś do tego pomieszczenia i się wszystko zmieniło? Kochani, zmiana może czasami polegać na tym, że będzie polaryzacja, że nie wszyscy będą za. Wielu może być przeciw. Ale czy tak nie było w życiu Pana Jezusa? Nikt w stosunku do Niego nie potrafi być obojętny. Był albo za, albo przeciw. I skoro w miejsce Chrystusa Bóg nas wysyła, Bóg nas posyła i Jego obecność chce w nas manifestować, ta polaryzacja będzie miała miejsce. I nie zawsze będzie przyjemnie, nie zawsze będzie łatwo, ale nigdy w tych okolicznościach nie będziemy sami. Bo Pan Jezus będzie obecny. Kochani, w sposób dla nas niezrozumiały. Pan Bóg postanowił nie czynić nic bez nas. On nie tylko pragnie i chce, byśmy nic nie czynili bez Niego, ale On postanowił nie czynić nic bez nas. Więcej, Duch Święty, żeby się zamanifestować, potrzebuje ciała. Ciebie, mnie, żeby mógł się zamanifestować.
Zwróćmy uwagę, że jeżeli go będziemy szukać, to go znajdziemy. Jeżeli będziemy chcieli z nim spotkać, się z nim spotkamy, a jak będziemy permanentnie pragnąć i szukać go z całego serca, to on będzie się objawiał, on przyjdzie i będzie zmieniał los nie tylko nasz, ale tych, do których nas posyłać będzie. I dlatego Pan Jezus, pamiętacie, powiedział: pragnę zatem, żebyście pamiątkę tego, co dla was uczyniłem, regularnie celebrowali, regularnie obchodzili. Dzisiaj, kiedy stałem z tyłu i Grzesio zapytał, ilu z was potrzebujecie Bożego dotknięcia i uleczenia, było wiele, wiele podniesionych rąk. I posłuszni Duchowi Świętemu podchodziliśmy do tych ludzi, nakładaliśmy ręce, modliliśmy się, prosząc o tę łaskę, żeby nasze wyciągnięte ramiona reprezentowały Ojca, miłujące ramię, Ojca leczący dotyk, bo On jest źródłem uzdrowienia. Ale Pan Jezus powiedział: spożywajcie moje ciało, bo moimi ranami, sińcami zostaliście już uzdrowieni. I poprzez wiarę, po przyjęcie wiarą, przez spożywanie mojego ciała, aktywujecie to dziedzictwo Golgoty. To, co się wydarzyło wówczas, ono zostanie ucieleśnione teraz. Jakiekolwiek są twoje dolegliwości i obojętnie, czy podniosłeś rękę, czy nie, czy ktoś do ciebie podszedł, czy nie, dzisiaj znowu będziemy mieli sposobność, spożywając ciało Chrystusa, byśmy przyjęli Jego uzdrowienie. Poprzez wiarę byśmy aktywowali to, co się jeszcze nie wydarzyło. A może masz jakąś obietnicę, co do której nie masz wątpliwości, że Pan Bóg ci to powiedział, obiecał, a ona się jeszcze wciąż nie spełniła. Pozwól, że ona się ucieleśni. Także poprzez ten akt proroczy. A może nie czujesz się godny w ogóle, żeby w tym uczestniczyć. Może coś się wydarzyło i sprawia to, że przeciwnik to wykorzystuje, by cię smagać, by cię oskarżać. Słowo Boże mówi, że przez krew Chrystusa wszystko zostało wymazane. Jeśli tylko wyznajemy swoje grzechy, On jest wierny, sprawiedliwy. Odpuszcza nam grzechy i oczyszcza od wszelkiej nieprawości. I dzisiaj, pijąc z tego kielicha, ogłaszamy, że prokurator został rozbrojony. Oskarżenia zostały wymazane. Jesteśmy czyści przez dzieło naszego Baranka Wielkanocnego, Jezusa Chrystusa, który w sposób czytelny pragnienia zamierzenia Ojca jako nasze powołanie, jako nasze zlecenie, pragnie jasno wypisać na naszych sercach. Ten fragment, który dzisiaj czytaliśmy, kończy się słowami, że każdy z nas otrzymał charis, dar łaski.
Tym darem łaski jest Duch Chrystusowy. Jest tajemnica Chrystus w nas. I będą sytuacje, kiedy się będziesz gdzieś udawał i nie masz pojęcia, co się wydarzy i co masz powiedzieć. O nic się nie martw. Daj Mu sposobność, że On, będąc w tobie, będzie w tej sytuacji obecny i On ci powie, co masz powiedzieć, jak masz się zachować, jak masz zareagować. I w ten sposób każdy z nas wypełni swoje powołanie. A tym powołaniem jest, by Chrystus był uwielbiony w nas. By Chrystus był widoczny w nas. Więcej, by Chrystus w chwale i w autorytecie manifestował się przez nas. Jeżeli to będzie mroczne miejsce, to światłość w tobie rozświetli ten mrok. Jeżeli to będzie miejsce bezsilności, to wszechmocny Bóg przez ciebie się objawi w tej sytuacji. Jeżeli to będzie miejsce choroby, to Bóg przez ciebie przyjdzie z uzdrowieniem. A jeżeli już otrzymałeś coś, jeżeli Bóg ci już dotknął, uzdrowił, albo w coś wyposażył i nie masz wątpliwości, że był przejawem suwerennego działania Boga, to potraktuj jako pewien rodzaj pociechy, którą utrzymałeś. Bóg w tobie to zdeponował i ona będzie pomnożona, kiedy to uwolnisz, udzielisz. Bóg powiedział, pocieszajcie jedni drugich, siebie nawzajem. Tą pociechą, jaką sami otrzymaliście. Bądźmy niczym czyste kanały przepływu niezmąconej Bożej miłości, Bożej obecności, Bożej chwały. Pan Bóg postanowił nie czynić nic bez nas, bez ciebie i mnie. Pozwól mu przez intymność, świadectwo, to kim jesteśmy i przez Jego autorytet, Jego obecność w nas, zmieniać rzeczywistość wokół nas. Bóg ciebie i mnie potrzebuje. Dlatego powiedział, w Chrystusie wam pokazałem, że to jest możliwe. Zabrałem Go do siebie. Tego samego Ducha udzieliłem wam. I teraz w miejsce Chrystusa, przez was, przez ciebie, mnie, będę to kontynuował. Powstańmy. Przyjmijmy uleczenie. Przyjmijmy oczyszczenie. Oddajmy Bogu chwałę.